Oczywiście FIFA dzisiaj, witam was, jak widzicie po tytule, w powitaniu FIFA dwadzieścia trzy. Witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie. Zaczynamy nową przygodę. Dzisiaj chciałbym zrobić taki odcinek, w którym zaczynam stworzyć swój klub Ultimate. Już mam jakiś taki w miarę stworzoną koncepcję, no i zaraz się widzimy.
Ten wieczór witamy z Parku Książąt i zapraszamy na niezwykle
Dzisiaj robimy taki odcinek jakby pilotażowy, którym stworzymy mój klub, bo niestety nie ma, nie jestem zalogowany na webapie, ale już mam jakiś skład koncepcyjny sobie, który sobie chcę zrobić. Za tydzień przy dobrych wiatrach wleci pierwszy odcinek z nowej, odświeżonej karierki i menadżerem. Powiem wam, że jestem bardzo mm, podekscytowany tą gierką i no, zaczynamy. Ja mam trochę taki skład, w sumie nie wiem, bo to jest mocna hybryda, ale ja bym wziął Francję, bo tutaj można, może uda nam się trafić legendarnego Oliviera Giroud. No i nowa animacja paczki, sprawdźmy, co w niej się kryje, a to jest bardzo ładny i to nie jest Giroud, to będzie Lenglet, więc w miarę dobrze jak na początek. Przepraszam za cięcie, chciałem, żeby to wyszło tak naturalnie, ale ktoś tutaj do mnie zadzwonił. No i sprawdźmy, jak tam mój składzik się prezentuje. No mamy ten nowy system zgrania, z jednej strony dobrze, z drugiej źle. Mamy tutaj trzech piłkarzy, w tym tu jest Kalimuendo, on jest w miarę taki. O, mamy tutaj Matuszka z Miedzi Legnica, jeśli chodzi o nowych piłkarzy. Mamy, to jest Oguszuk, przepraszam, tutaj tarłem strasznie, o kabelek. I teraz co możemy zrobić? A, wybrać zawodnika. Kogo tam mamy? Na lewą pomoc? Nie, na lewą pomoc chyba nikogo nie chcę. Czy na S P jest ktoś dobry? Bo tam chyba jest Paul Pogba, ja go biorę, ten piękny licencjonowany Juventus. Ja jako fan Ligi Włoskiej jestem w niebo wzięty tym, że Juventus jest licencjonowany. No bo to jednak troszkę lepszy klub niż na przykład Napoli, które straciliśmy. O, i piękny strój najlepszego włoskiego klubu A C Milan. Em, powiem wam, że ładnie wygląda ten strój. Już odkładając moje sympatie, ten Liverpool, mimo że nie przypadam. A nie, tutaj mamy Wartę Poznań, nie? Bierzemy Wartę. <laughs> Em, Herb. Bardzo ładny ma w sumie L A Galaxy, więc możemy sobie na początek wziąć, wziąć, przepraszam. I tak to wygląda. Czy mamy jakieś paczki? Powinienem mieć paczki za to, że grałem i tak mi się właśnie wydawało. I mamy ambasadora F U T na wypożyczeniu, ja mam tego dużo. Moje FIFA Points, ja chyba nie mam FIFA Pointsów, no ale klikniemy. Zostały przeniesione, czyli... Nie, ja chyba miałem takie pięćdziesiąt dosłownie. Tutaj jakieś pierdoły. Miałem pięćdziesiąt, tutaj są jeszcze te gwiazdki F U T, ja nie wiem, jak to działa, ale za to można sobie coś kupować. O, mamy tutaj paczka startowa stadion. No dobra, wiem, przecież przenieśli mi dane z dwudziestki trójki, to wiedzą, że ja umiem w to grać. Mamy ambasadora F U T na wypożyczeniu, ale ładnie wygląda ta szata graficzna tutaj. I to jest, a bierzemy Winiego, nawet się nie zastanawiam. dziewięćdziesiąt pięć tempa, mówi samo za siebie. <clears throat> Liczę, że będzie jak już nie coś grywalnego, to chociaż dobrze sprzedawalnego, bo ostatnio jak trafiałem na tym koncie, to um, trafiłem Laporty, no i nie byłem zadowolony z takiego zawodnika, no bo on się nie sprzedaje, a ładnie te animacje wyglądają. Znaczy pewnie w kwietniu będę miał ich dość, ale na razie jest bardzo fajnie. Potem może coś sprzedam. Mam jeszcze koncepcję tego składu, chyba już mówiłem, tak mówiłem. Powtarzam się, tutaj cztery osiemdziesiąt plus, no w sumie to jest moje główne konto, więc nie dziwota, bo tam chyba miałem jedną i uwaga, otwieramy. To nie jest ani ekrany, bo już wiem, jak rozpoznawać je mniej więcej i to jest Cygankow. No dobra, reflektory się świecą przy ekranach i jeszcze jest kadr od prawej strony, jakby kamera idzie podczas walkoutu. Ale ty, to nie jest w sumie zła paczka. No dobra, coś się da z tego wyciągnąć. Na razie chyba będę grać pewnie głównie Squad Battles, aż będzie jakiś w miarę dobry składzik. No i uwaga, czy będą reflektory się podświetlać? Nie. Kamera też od... O, Polska! Rodak! I to jest Fabiański! Uuu, bardzo fajny. Fajnie, że nas Łukasz tutaj zaskoczył, ale chyba jeden punkt overalla mu brakował do ekranów. Ikonę, no dziwne to logo Fiorentiny. No ale tak to no, też nie jest jakaś zła paczka. Myślałam może, że Zieliński. On to by mi sobie nawet pasował, tym bardziej, że ma w miarę grywalną tą kartę jak na początek. I tutaj mamy... O, jest, reflektory są... To jest walkout, to jest Bremer, którego ja właśnie sobie chciałem kupić. Bardzo dobrze. Fenomenalnie, mam już pierwszego zawodnika do swojego składu ym, i nie muszę go kupować. Bardzo fajnie, mam tutaj Winia, Gabbiadini, no trochę włoskich piłkarzy, ale ja jednak buduję tą swoją hybrydkę. I ostatnia paczka, no fajnie by było, jakby tutaj <laughs> coś było. I tutaj, o, wy... reflektory są, Nigeria, to jest Ndidi, osiemdziesiąt cztery skilla, myślałem, że on ma mniej. Kolegę chyba od razu wystawię, chociaż on pewnie po trzy cztery tysiące obołem. Embolo. Um, ile kolega? czterdzieści tysięcy widełki, ale na ile go wstawię? No za trzy, ten, za dwa i pół. O to potem go wystawimy. Tworzymy sobie złotą paczkę w podglądem, ale wątpię, żeby tutaj coś było, co by mnie mogło zaciekawić. O, są jednak ekrany, ale to nie wątpię, że były jakieś kosztowne. Nie, to jest... A, Jezu, zapomniałem, Sterling gra w Chelsea, o Jezu. Ajajaj. Mm, chyba nie, nie jest godna zakupienia ta paczka. Nie. Jakiś poradnik, jak to z tymi gwiazdkami wygląda. Tutaj coś takiego. Po, dołącz się do wspaniałej kariery Mbappe od... O, to może być ciekawe. To szczerze zrobię to chyba poza kamerami, żeby mieć te gwiazdki. Jeśli tak w ogóle działa. Zrobię sobie zaraz to podstawowe S B C. Mam tutaj jakieś wszystkie paczki za S B C, jakieś brązowe szroty i teraz jest to pożegnalne takie parę paczuszek. No tym was nie będę zanudzać. To jest paczka dwóch piłkarzy. Jeszcze mieszana paczka... O Jezu, szturchnąłem mikrofon. Mieszana paczka <clears throat> personalizacji to to... A, myślałem, że coś ciekawszego. Stroje Aberdeen.
A w środku, no też nic ciekawego, więc otworzymy te dwie paczki, które są takie w miarę jeszcze złote, no bo nie będę was brązowym szrotem y, zanudzał. No i wtedy się pożegnamy, ja spróbuję jakieś, nie wiem, coś posprzedawać, pohandlować, budować ten swój pierwszy skład, no i wtedy... <clears throat> I wtedy może coś mi się udało. Luuk de Jong. Nawet nie wiedziałem, że on do P S V wrócił. Trochę zacofany jestem w tych transferach w niższych ligach, więc FIFA mi w tym pomoże. Jakiś filar, nie wiem, czy on jest coś warty. Fajnie było cień trafić, bo on chyba tysiąc czy dwa tysiące. A to już się <laughs> na początku jakieś takie w miarę pieniądze. I uwaga, tutaj w tej paczce... O, reflektory są i to jest... A, Nevesa i to tempo. No, pa-, karteczka fajna, ale wolałbym y, tego Mendesa. On jest siedem dziewięć, ale jest o wiele bardziej grywalny. No dobra, tym was nie będę zanudzać. My widzimy się w kolejnym odcinku, tak plus minus za tydzień. Do zobaczenia wkrótce, cześć! Wiem, że się pożegnałem, ale jestem w szoku, bo właśnie teraz z tej brązowej paczki trafiłem gościa y, z Team of the Week, jakiejś drużyny owce, owcze Liga Szwedzka, no ale to jest y, brązowa paczka, więc no tak sami widzicie. Ym, ciekawy traf, no więc dobra, teraz już ostatecznie się żegnamy. Do zobaczenia wkrótce, cześć!